Witamy serdecznie na komunikacie rolniczym, w którym dowiesz się, w jaki sposób ustabilizować plon soi w bieżącym sezonie.
Znajdujemy się na Podkarpaciu, na polach u naszego klienta w okolicach Przeworska. Renata, soja wydaje się być uprawą dosyć łatwą w prowadzeniu. Wystarczy tylko wybrać odpowiednie stanowisko, zdecydować się na dobrą odmianę, na przykład amiatę, która tutaj na polu jest, e, zaszczepioną bakteriami, ponieważ e, soja wiąże ścisłą korelację z Bradyrhizobium japonicum.
No i to nie jest gatunek rodzimy w Polsce, więc to jest bardzo istotne.
Tak, dokładnie. Zasiać, odchwaścić, wyeliminować ewentualne szkodniki i choroby grzybowe i czekać na dobry plon. Czy tak jest w rzeczywistości? Skąd, skoro to jest takie proste, biorą się tak duże różnice w plonowaniu na różnych stanowiskach i w różnych sytuacjach?
Tak jak powiedziałaś, odpowiednie stanowisko, odpowiednia odmiana, odpowiednie też podejście z ochroną herbicydową, fungicydową, insektycydową, bo jest tych czynników bardzo dużo. I niestety soja jest gatunkiem, jak zresztą większość gatunków bobowatych, roślin strączkowych, nie są tak wierne w plonowaniu i ten plon mają różny w stosunku do lat. Ale mamy na to sposoby, żeby ten plon był stabilny, żeby ta soja miała też dobry, ale też jakościowy plon już końcowy.
Od czego to zależy? Bo ostatnie dni, ostatnie tygodnie mamy tą pogodę taką dosyć przekropną. Tutaj wody nie brakuje. Teraz takie dosyć wysokie temperatury, nawet powyżej trzydziestu pięciu stopni. Czy mamy rozwiązania, możliwości, żeby soję w jakikolwiek sposób zabezpieczyć przed takim stresem termicznym?
Tak, proszę Państwa, tak jak powiedziałaś, pogoda to jest przede wszystkim jeden z najważniejszych czynników, który determinuje nam o wysokości plonu. I tutaj podstawowym czynnikiem, pierwszym kluczowym, który zadecyduje nam o plonie, to będzie odpowiednia odmiana. My rekomendujemy tutaj chociażby bardzo popularną odmianę Amiata, która sprawdza się w różnych rejonach Polski od południa przez praktycznie samą północ. Ale co dalej? Bo warunki mamy różne i tak jak powiedziałaś, mamy wodę, jeszcze jej nie brakuje, ale ten czas myślę, że już się powoli kończy. Jest proces początku kwitnienia i proces wiązania później strąków. Proces bardzo trudny dla rośliny, bardzo energochłonny. I tutaj musimy zwracać szczególną uwagę, bo to jest faza rozwojowa bardzo newralgiczna, jeżeli chodzi o zaopatrzenie w wodę, składniki pokarmowe.
Więc
Tak, bardzo stresujące też dla rośliny, powiedzmy to sobie szczerze, ona potrzebuje dosyć dużo energii, żeby jakby ten proces odbył się prawidłowo.
oczywiście, no mamy brodawki, więc tutaj mamy zaopatrzenie, jeżeli chodzi o azot.
Jeśli mogłabym jeszcze powiedzieć, bardzo ważne jest, jeżeli Państwo sprawdzacie stopień brodawkowania, delikatnie wyciągać tą roślinę, wykopać ją, delikatnie oczyścić, ponieważ brodawki są na tyle delikatne, że one potrafią nawet w momencie wyrywania po prostu się osypać.
Jak sprawdzić, czy w ogóle brodawki funkcjonują? Przekrawamy je wzdłuż i sprawdzamy kolor brodawek w środku. Jeżeli jest to kolor czerwony, krwisto-czerwony, to znaczy, że brodawki prawidłowo funkcjonują. Natomiast co zrobić w okresie tym właśnie przed kwitnieniem, czy okresie początku, pełni kwitnienia? Najlepiej przed kwitnieniem, bo to jest najlepszy moment na podanie jeszcze składników pokarmowych. A tutaj mam na myśli i makro, i mikroelementy. E, siarka, magnez. To przede wszystkim A S X siarczan magnezu, dawka pięć do dziesięciu kilogramów na hektar. I siarka, i magnez będą nam odpowiadać przede wszystkim na zawartość chlorofilu, na procesy fotosyntezy, więc tutaj to wybarwienie samego chociażby liścia też nam decyduje o późniejszym plonie.
A bor molibden, najczęściej kojarzony akurat z uprawą soi,
Bor molibden, proszę Państwa, proces kwitnienia, czyli prawidłowe kwitnienie, a później zawiązywanie strąków. I co jeszcze ważne, jeżeli chodzi o głównie molibden, to też wiązanie i tworzenie brodawek i utrzymywanie ich funkcjonowania, więc te pierwiastki są najważniejsze. Ale co ze stresami, bo to, tak jak mówisz, mamy teraz jeszcze pogodę taką sprzyjającą soi, natomiast później mogą być upały, bardzo duże różnice tych temperatur i soja jest też bardzo wrażliwa na wzrost tych temperatur. Jak zabezpieczyć soję? To przede wszystkim produkt Maral, dawka litr, półtora litra na hektar. Będzie powodował nam to, że będzie ciągle rozrost systemu korzeniowego, masy korzeniowej, które będą powodować pobieranie składników pokarmowych z gleby, ale też tak, ale też i rozrost tej masy nadziemnej, która będzie powodować to, że ta roślina będzie mogła tworzyć spokojnie te strąki.
poprawia gospodarkę wodną zdecydowanie w roślinie.
Ale w przypadku bardzo wysokich temperatur, żeby zabezpieczyć rośliny przed, przed, tak, przed stresem suszy i opadaniu e, kwiatów i, i strąków, bo również taki, e, taka funkcja też może nastąpić gdzieś w roślinie, zastosować wówczas warto Steam Effect w dawce zero przecinek dwa litra na hektar, czyli nitrofenolany potasu, e, które są bardzo wydajne, szybko działają, ten efekt będziecie też widzieć szybko e, i zabezpieczy ten plon e, na pewno w dobrych e, w dobrym stylu, jeżeli chodzi o soję.
Stresem suszy, powiedzmy sobie szczerze, przed tak, redukowaniu tak kwiatów.
Takie rekomendacje są moje na e, plantację soi. Soje są w różnych e, fazach rozwojowych, trochę bym powiedziała opóźnionych w stosunku do zeszłego roku, więc myślę, że na wielu pl- waszych plantacje, plantacjach macie czas, aby jeszcze w porę wykonać te zabiegi i zabezpieczyć rośliny e, po to, aby ustabilizować ten plon i cieszyć się później wysokim plonem soi.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję serdecznie, dziękujemy i zapraszamy do kolejnych odsłon. Zapraszamy.